Witajcie CubeHardowicze, ja jestem Dawid dwanaście, a to jest CubeHard News. Od teraz zrzuty pojawiają się co dwie godziny, a o siedemnastej zapraszam na live'a z Pokonaj Dawida, mam nadzieję, że to ty mnie pokonasz. A jutro o godzinie siedemnastej w Endzie odbędzie się event Smok. Jesteśmy coraz bliżej uruchomienia T N T na CubeHardowicze tutaj. Mam nadzieję, że tak jak my, nie możecie się doczekać. Przygotujcie swoje kuboidy. Pora sprawdzić topkę rankingu. Na ten moment topowymi graczami są Janek V, Oskar Joski i Skitek. W top online dominują trzy dwa jeden Igor, trzy dwa jeden, Hipcio W W i Mat Rzesza. A najlepszymi gildiami są Japa, Nemo i T S N B. A teraz pora przejść do pogody.
Witam, ja jestem Anetka, a to jest pogoda. Jak widzimy, sektory West cztery, South jeden i North cztery są najbardziej oblegane. Nie polecam tam zakładać gildii. Na reszcie sektorów jest w miarę spokojnie. Oddaję głos do studia.
Dziękuję Anetko za przedstawienie pogody. Napiszcie w komentarzu, jak wam idą przygotowania do T N T i dopiszcie tam swój nick, a my rozlosujemy rangę. Ja jestem Dawid dwanaście, a to było CubeHard News.
Jak tam ci idzie, CubeHardowicz na trzy N?